Hej, siemanko, jestem Miazga16, witam was w kolejnym filmie na moim kanale, w kolejnym odcinku z gry Czy uciekniesz 3D. Jest to ostatni odcinek z tej gry, także zapraszam bez tutaj opowiadania. Zaczynajmy, lecimy. Oczywiście będzie to level więzienie. Wcześniej sobie też przeszedłem ten level, żeby wiedzieć, co i jak trzeba tu zrobić. Bo gdybym tak, wiecie, wszystko robił po raz pierwszy, to bym pewnie tutaj siedział nie wiadomo ile. Po pierwsze, musimy pod poduszkami, pod łóżkiem widzimy, że jest coś. A więc tą rzecz będziemy musieli stamtąd wydobyć. Trochę przyciszę. No i teraz wyciągamy kluczyk. No i do tej szafeczki trzeba użyć kluczyk. I tu jest, mamy ser. Dlaczego jest potrzebny nam ser? A otóż kładziemy go tutaj, podbiega mysz, szczurek, no i on zostawia nam pazur. Pazurem otwieramy natomiast kratę i wychodzimy. No i moi drodzy, teraz przechodzimy do otwierania innych celi, ale może najpierw pójdźmy na koniec. To jest oczywiście cela zamknięta. Nie, to nie była ta zamknięta. A może którejś jest też kluczyk. Nie. Sobie zostawię otwarte, żeby wiedzieć, że już to sprawdzałem. Okay, wyjdźmy szybko. Tutaj wszystkie sprawdzić, żeby mieć absolutną pewność. No. I już mam ten kluczyk. Moglibyśmy już iść od razu, ale chyba pójdziemy. No trochę jest tu kręcenia się po tym levelu. Teraz to była ta tutaj. To była ta cela. Czy nie? Nie, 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 to nie była ta cela. To jest taka jakby teleportacja, tak na odległość. No i to potrzeba kluczyk. Otwieramy te cele. W szafeczkach nie ma nic, ale tu pod łóżkiem jest. To jest, z tego co wiem, wytrych. Wytrych się to nazywa. Teraz przechodzimy do łazienki. Łazienka jest tutaj, to otwieramy ją. Tu za koszem jest kartka z takim kodzikiem.
No i musimy znaleźć pewną rzecz. Papier. Dobrze. O Jezu, ale lagi są przy otwieraniu drzwi czasem. Mokry papier, czyli taki zmoczony. Idziemy tutaj, tutaj i wycieramy usuwamy ten brud. Mamy kartę dostępu. Tam gdzieś jest kod. Ale to na spokojnie. Z tym kodem. Otwieramy siłownię. Przesuwamy, to jest taki kodzik. Nie, nie potrzebuję pomocy, dziękuję. Na pomocy nie potrzebuję. Zbieramy te kółko. Jest kółko, znaczy ten... No wiecie, tam co się zakłada na sztangę. Mamy coś takiego. No i wchodzimy do tej celi. Tutaj. I tym musimy poprzecinać tak. Tylko to nie jest ta cela akurat. Możliwe będzie to ostatni odcinek z tej gry, bo nie było już więcej leveli. No i mamy śrubokręt. Wkrętak jak to woli. Wchodzimy znowu do łazienki i rozkręcamy drzwi. No i mamy szpadel. Ale jeżeli dalej ocenimy ten kibel, to jest piątka. Później wam pokażę, o co chodzi z tym kodem. Ale teraz wejdźmy z powrotem do siłowni. Nie, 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 tam nie łapię akurat. I musimy bodajże rozkopać to. Kable elektryczne. I teraz przejdźmy tutaj. Musimy użyć kabli, żeby były tutaj kolorki i musimy odnaleźć cały kod. A to nie jest takie proste. Można coś przeoczyć zawsze. Więc szybko idziemy na przykład tu. Więc tak. Tutaj wiemy, że piątka jest czerwona. Piątka jest czerwona, a jest żółta siódemka. Dobra, 5 czerwone, 7 żółte i 9 niebieskie. To szybko idę to wpisać, co zapamiętałem. Ale o, jedynka była fioletowa.
O, za dużo wziąłem. 5 było czerwone, 7 było żółte. Jedynka była tutaj i dziewiątka była niebieska. A zielone to było 2. Dokładnie. Mamy cały kodzik. No i zrobiliśmy takie kółko. No i wchodzimy tutaj do tego pomieszczenia. Tu znajdziemy kabelki. I musimy tu je podczepić. To kliknąć i wpisujemy kod. Kod do tego to jest nazwa tej gry, czyli Escape 3D. Escape 3D. To 4829 jest kod do pisania tu. Correct. No i mamy linę. Idziemy do siłowni i tu już jest tak naprawdę zakończenie. Za chwilę nie chcę podpowiedzi, no. I uciekamy. Także to by było na tyle, już przeszliśmy całą grę. Dziękuję wam za oglądanie, za bycie na tym filmie. Zapraszam was do subskrypcji kanału, zostawienia łapki w górę, komentowania, udostępniania. Na razie, cześć. Hej, hej, z tej strony Miazga. No, widzimy się w następnych materiałach.